<clears throat> Siemanko, z tej strony No-Life Online. A to kolejny filmik z gry Uprising 44, dobra. Jest coraz ciekawiej, powiem wam szczerze, więc jestem ciekaw, co mnie jeszcze teraz czeka. Jezus, te gry się strasznie tutaj długo wczytują. Masakra. Dobra, lecimy.
Kuba, przyszła mi do głowy taka myśl. Pamiętasz ten film, co nam puszczali na przepustce? Ten z Chaplinem. Modern Times.
Co? No tak, ale co to ma wspólnego z naszą sytuacją?
Nic, ale tak sobie pomyślałem. Bo wiesz, gdyby stworzyć taki film, w którym możesz na przykład jakimś pokrętłem decydować o tym, czy Chaplin ma iść w lewo lub w prawo.
Skąd ci to przyszło do głowy?
Ja właściwie nie wiem, ale <laughs> czasem odnoszę takie wrażenie, że ktoś nami steruje. W dodatku nawet całkiem udolnie.
Jak dojdziemy do sztabu, to spróbuj się przespać kilka godzin, dobrze?
Już mogę iść? Już mogę, zobaczę sobie, co tu mam za bronię. Dobra, już wiem. Kurde. O, Polska. Po drugiej słaby są, po drugiej stronie są słaby, o co tu chodzi?
Strzelaj!
Nasi... Szwaby w nas strzelają,
To regularna bitwa! Tak.
a nasi nic nie robią, what the fuck?
Szybko! Musimy pomóc w zajęciu poczty!
Kurde, nie mogę się schować.
Do przodu! Do przodu! Do przodu!
Gdzie są?
Kryć się!
Dobra, tam mnie prowadzi, więc lecę tam.
Strzelaj!
Do przodu! Do przodu! Do przodu!
Te okopy sobie wolę przejść raczej z tym. Z MP40V.
Tam są!
Jezus, ten odrzut tu jest niesamowity.
Strzelaj!
O proszę.
Do przodu! Do przodu! Do przodu! Trzeba wysadzić bramę, inaczej nie powstrzymamy nazistów. Użyjcie granatów.
Boże, zróbcie coś!
Ej, no naboje by mi się przydały do tego, bo troszkę już tego wystrzelałem, a to dupa z nabojami. Co teraz? Ja mam jeden granacik, jakby był potrzebny. Coś czuję, że będzie jakaś niesamowita scenka.
Wszystko w porządku?
Stara rana postrzałowa. Czasem daje się we znaki.
Kapitanie, major Suchak rozkazał panu stawić się w budynku Prudencjala. Podobno ma dla pana nowe rozkazy.
Wspaniale. Przekaż mu, że zaraz się zjawię.
Dobra. Ale to dzieło wygląda tutaj. Ale no naprawdę bym chciał naboje do tej broni. A to co to za broń? Biorę. Bieryma. Dobra, tutaj widzę pełno tam jest w bazie naszych. Tylko że nie widzę punktu, gdzie mam iść. Bo przejść to na pewno nie przejdę. Aha, dobra, jest. O Jezus, myślałem, tam pisze 100 coś pisało, myślałem, że dycha i może sobie przejadę się jakimś mobilem, o ile się da. Dobra, muszę się stoczyć w dół. Przejdę samolotem? Nie, no dupa. No jest ciekawy, bo nie mogę skoczyć stąd. No nie, i stąd też nie mogę wyskoczyć, a jak wejdę na coś śmigło? Dobra, jest. O Jezu, jakie to duże. Stąd nawet końca nie widzę, no. Spacja.
Co to było do cholery?
Wysadzenie bramy to była jedyna szansa na powstrzymanie fali niemieckich ataków.
Kapralu, przynieś ino jakiejś wódki, bo mi się łapy trzęsą. My musimy zająć pocztę główną, rozumiesz? A nie odcinać sobie drogę do niej. Przejmujecie dowodzenie nad akcją.
Ale ser!
To rozkaz!
Tak jest.
Jakiś snajper.
Długo już plujecie diabłu w oczy?
Słucham.
Nieważne. Gołąb jestem.
Kuba.
O nie! Najpierw sobie zapauzuję, bo się boję, że to mogę przegrać. Oczywiście, ewentualnie jeśli to wygram, to dodam ten filmik. Ale coś mi się wydaje, że i tak nie wygram. Bo nasza bułka z masłem coś nie działa. Dobra, tylko teraz sobie ich rozstawię może.
Jakie są rozkazy?
Tylko czemu teraz nie mogę rozstawiać znowu? Dobra, jest.
Zajmujemy pozycję.
Dwóch tu.
Tak jest.
Jeszcze chodzą bokiem, więc za co byście mogli tu iść? No i tu nie ma zbytnio nic. Dobra, idźcie tu.
Już, już, chowam się.
To już się chowaj.
Bułka z masłem.
Meldujemy się na rozkaz. Bez litości!
A, no tak.
Ja nie wiem, czy oni naprawdę nie mają mózgu, nie umieją sami myśleć?
Bez litości!
No oczywiście, wcale i taką snajperką.
No dobra. Bułka z masłem.
Tak jest!
Nie no, na razie mi dobrze idzie, lepiej niż wtedy na pewno. Tyle, że nikogo nie mogłem zdjąć stąd. Więc ja może go zdejmę. A i poszło ładnie.
No dobra.
Fajnie, jakby to był jakiś czas tej fali. No właśnie, sobie zoomuję, może tak łatwiej mi będzie kogoś zdjąć stąd.
No dobra.
Oczywiście. Tak naprawdę dopiero jedna postać ma nawet mniej niż więcej HP i tak. O, teraz jej siostra dostało. Zaraz się złoży.
Bułka z masłem.
Dobra, ty widzę, że ty nie masz co robić, więc się rusz do niego.
Co? Gdzie? Ja? Już, już, chowam się.
Meldujemy się na rozkaz.
Ej!
Marsz, marsz, marsz!
Nie marsz, won.
Do barykad!
Gdzieś.
Oho. Będzie kilka nowych nacięć.
Ej, oni lecą, o co tu chodzi? Nie wiem, ale wiem, że drugiego ataku już nie przetrwam.
Bułka z masłem.
I to jest akurat pewne. Bo w tym drugim to oni idą, a nie jak tutaj. Snajper, załączaj się, bo oni to kurwa chuja umieją. O, przesadziłem z zoomem.
No dobra.
Chyba snajpera zdjąłem. A, ty patrzcie. File. Aha, fala druga. File, co ja mówię. Chodź tu.
A, no tak.
O, no właśnie, no tak, no. Dobra, zaczęło się coś, czego się bałem. Druga fala.
Bułka z masłem.
Miało dwóch paść, no to nie ma żadnych hiperstrzałów. Przestrzałów jakichś. Kurde.
No dobra.
Jak na razie to się wszystko dzieje tutaj, tam jeszcze nic.
A, no tak.
Dobra, RPGK będę musiał na pewno zdjąć, bo RPG to będzie... Czyli miał tylko jeden strzał. Dobra, miał tylko jeden strzał, to wolę im tu pomóc, bo oni...
No dobra.
Ej, ale oni się tu nieźle trzymają u mnie. Za to padli ci pierwsi, tak? Czy gdzie ja ich wziąłem?
Jakie są rozkazy? Zajmujemy pozycję.
Co wy tu kurwa robicie?
Bułka z masłem.
No. I powiem wam, że to chyba przejdę. Dobra, bułka. W kogo teraz? Bułka, idziecie tu, tak?
Oho. Będzie kilka nowych nacięć.
No będzie, będzie. Nie no, coś chyba, coś czuję, że to już wygrałem. Znaczy wygram za chwilę. Tu już nawet nic nie idzie. O, zadanie wykonane. Zadanie wykonane. Tak? Nie, zwrot do adresu. Dobra, teraz filmik i potem zakończymy. Może ewentualnie tu będzie jeszcze jakiś filmik.
Mam nadzieję, że naprawdę ten RTS się więcej razy nie będzie powtarzał. Dobrze, że za każdym razem mamy jeszcze jakieś CKM-y czy snajperów, bo bez tego to już w ogóle by było.
Ej! Chyba się udało! Wygraliśmy! Jesteś cały?
Radzę sobie.
Aha. To dobrze.
Chłopie, chyba muszę udzielić ci lekcji, jak należy postępować z damami.
Janek, trzymaj swoją lufę przy sobie, dobra? Romantyk. A nie ma co.
To zaskakujące, jak ludzie odżyli dzięki powstaniu.
O, rozdział trzeci, jeszcze piękne zakończenie, bo był kolejny rozdziałek.
Choć otaczała nas rozpacz i ból, każdą wolną chwilę poświęcaliśmy śpiewom, tańcom. Przepełniała nas radość życia. Pamiętam pewien obóz powstańczy. To było chyba 23 sierpnia, gdy...
Gdy i gdy, no i tyle, no, w temacie. Chyba coś mi się urwało. O Jezus. No, miałem dobrą myśl, że zapiszę jeszcze przed tym RTS-em i miałem rację. Dobra, co teraz? Dobra, czyli na razie sobie zakończymy. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Do kolejnego razu. Na razie.